Mano, z tej strony WłOdAR i witam Cię w kolejnym odcinku. A oto odcinek dlatego, że wleciał niespodziewany kompletnie update. Update, który zmienił troszeczkę nam rozgrywkę, no bo teraz wiemy, że w mecie mamy takie dwa głównie karabiny szturmowe, była to fara 83, no i C58, obydwa karabiny praktycznie bez rozrzutu, oczywiście fara już zdecydowanie zero. I teraz uwaga, wleciał nerf. Dokładnie został zmieniony właśnie recoil w C58 i w Farze. W Farze zauważyłem, jakby zaczął latać troszeczkę bardziej na boki, no i oczywiście do góry. Co do C58, powiem wam szczerze, tego recoilu jakoś nie zauważyłem różnicy. Jak dla mnie i tak jest jakby taki sam, naprawdę. No, możliwe, że tam się zwiększył troszeczkę do góry, ale naprawdę jest to słabo odczuwalne. Oczywiście znerfili również gwoździarę i coś, na co ja bardzo długo czekałem. Zmniejszyli jej zasięg. I to jest bardzo dobrze, ponieważ jak dla mnie ta gwoździara miała zbyt mocny time to kill. Zmniejszyli o 40%, gdzie wcześniej było to 15 metrów. No to 40% myślę, że teraz będzie mniej niż 10, więc słabiej na pewno będzie wypadać niż MP5. No oczywiście MP5 do 10 metrów około. Oprócz tego zmienili też właśnie w lufach, tutaj w lufie Ranger czy Takedown na Akaczu i na XM4. Zmniejszyli też to, że te lufy teraz mniej kontrolują odrzut. Tak samo i wzmocniona ciężka, Task Force, Specnaz na karabinach szturmowych. Tak samo właśnie te lufy teraz po prostu mniej kontrolują rozrzut. No i słuchajcie, ja postanowiłem sobie sprawdzić właśnie te bronie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zestaw zbudowanej MP5 na blisko, gdzie mamy tutaj zestaw bez lufy kompletnie, dlatego że lufa powoduje, że mamy ten celowniczek taki okrągły, troszeczkę bardziej nam to zasłania. Powiem Wam tak, z takim zestawem polecił mi to X-Lat i siada mi to bardzo przyjemnie. No i do tego C58 oczywiście zbudowane tak samo jak i przed tym nerfem. Zobaczycie oczywiście w tym gameplayu zaraz, jak to teraz schodzi po tym nerfie, czy nadal warto używać, czy jednak szukać czegoś innego. Zapraszam do oglądania. O my
To co, superkę może bo dzisiaj nie lecieliśmy ani razu.
Dzisiaj jeszcze ani razu, no. No dobra. Do środka?
Ja się cykam.
Tyle pieniędzy dzisiaj zarobiliśmy, że trzeba.
O kurde.
Środek czy góra, środek czy góra?
Dół, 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 dół.
No, no.
O, fajny, fajny, no. Ktoś mnie goni.
Na dachu są.
Na dachu są.
Tutaj, tu jest jeden. Wbijamy, laścik.
Mhm, dobra.
W lewo, w lewo pobieg. No z tyłu to jest. Daj dyla.
Okay. What the fuck? Ja myślałem, że to włodar był, czekaj.
Ja to samo, to myślałem, że to jest w ogóle...
No byłem pewny, że to włodar idzie.
Nie wiem, to się odwaliło.
Na burger zatrzymał się auto. Dobra, kasa na zrzut.
O.
Macie tu kogoś na tym ofisie? Bo jeszcze jeden na dachu był na pewno.
Leży, leży. Leży, leży. Wbijamy potem, co?
Dawaj burger, dawaj burger.
To dach jeszcze był. A tam nie ma sklepu na burgerze.
Bij, bij, bij. To ale tam typ poszedł.
A, dobra.
Autem.
Aj! Na dachu czerwony.
Co, lecimy?
To na pewno typy będą.
W locie, w locie, w locie jest.
Ja nie mam broni. Dobra, dawajcie splita.
On tu leży, on tu leży, on tu leży.
O, split.
Ty to jesteś?
Widzicie?
Z airporta, airporta.
Tutaj? O kur...
Z airportu biegną, no.
Ty, ja lecę na dach airportu.
Kurde no.
Ty, ale coś mi tu nie pasuje. Czerwony jest na mnie. Po plecach.
O, plecaczek.
Na tym bloku.
Ale słabo.
Widziałeś tutaj? Chłop to mi zajebał, walnął.
Jakiś od was mi strzela. Ale nie wiem skąd.
Na dole chyba. Ta, biega. O właśnie. Pokewy ma. Powalony. I jeszcze chyba wykrzyknik?
I tutaj pode mną praktycznie pierwszy domek.
Czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Po prawej, no.
Co? Chłop zniknął.
On tam MP5 bije na blisko. Dawaj, mamy na superce.
Superka dwóch.
Dawaj tego dogonimy.
No to dawaj, wyjdź. Ja na tych pójdę. Tu jest trzech pode mną.
Lecę do ciebie.
Wszyscy pode mną są.
Jeden jest nade mną, czy jest... Gdzieś wyżej stoi.
Ale to jest głupie. Chłop jest w środku, nie mogę nic zrobić, stary.
O.
Chłopie, wchodzę. Jezu.
Ty do mnie strzelałeś w ogóle.
No stary, do tego chłopa strzelałem. Ja byłem w środku jego ciała.
<laughs> Nie.
Ale to jest głupie.
To było trzech, gdzie oni się?
Jezu.
Oj.
Leży. Leży drugi. Ja myślałem, że to jest jeden chłop, ja pierdzielę.
Co ty, woda, tak cicho siedzisz?
No, mieliśmy robić splita, no to zrobiłem splita. Co mam dawać wam info?
Lecimy będzie splicik.
Wchodzę właśnie na Nakatomi, mam tutaj dwóch typów na pewno.
<laughs> Kupili się na sklepie w ogóle.
Gdzieś mi tupią, no nie wiem dokładnie gdzie są, chyba trochę nade mną.
Ta, celuje snajper. O, dzięki, dzięki.
Skąd snajper wali?
Z niebieskiego. Sklep tam. Kupili, pa, tutaj chłop leci. Dawaj, go. Po kawie jest. Na strzała.
A, to jest ten. Widzę go, widzę go.
No i na sklepie inny chłop ze snajperką był.
Ty tu...
I tu na namięcie.
Ty, chłop to mnie wrócił. Dalej te ammo, jak się nazywa?
Jednak jeden tutaj był.
Stopień płat dalej jest, czy nie? Chłop mnie zjadł. No, ale zwaliłem.
<laughs> Zdrowie.
Zdrowie.
<laughs> Jak go wyrwało.
On tu jest?
Chłop w środku jest, no.
No nie. No nie, ten bot to jest jakiś tragiczny. Tak, puc.
Ducha miał chyba, wiesz?
On jakiś pistolecików cię zabił.
No. Posrany chłop jakiś. Na dole, widzisz? No, za tym domkiem. To nie ten.
To ten?
Nie, on był czarny cały.
Cały czarny? Cholerny czarny.
To ten. <laughs>
No. Nie mogę. Ma pistoleciki jakieś na blisko. No.
No.
No mnie to samo właśnie zrobi.
Zlikował mnie.
Kurde. Strasznie wysoko, ciężko się trafia z takiej odległości.
What the heck?
To jest 130 metrów jedna. Come on. Coś mi tu tupało.
Ja mi się wydaje, że chyba chłop koło ciebie gdzieś jest.
Obok kogo?
Koło ciebie, no obok ciebie.
No właśnie gdzieś jest, tylko o.
To znalazłem.
Znaleźć go nie mogłem, kurde.
Wszedł do drzwi, widziałeś? I celuje snajper do prawej do siebie. Chłop, to był znowu, jeszcze jeden. To się gdzieś.
Nie no, z najgorszym typem miałem gułag. Gość już ma 0, 0,1 sekundy na fladze, a on dalej siedzi, kurna. W domku pieprzony. Sak.
O matko boska.
Laser. Chyba laser.
Chyba no.
Ty, tu miałeś pieniądze, tam gdzie chłopa zabiłeś.
Ale jeszcze jeden chyba.
Tam gdzie chłopa ty zabiłeś, na tym balkonie po prawej.
O Jezu, gdzie to było teraz? To było tutaj gdzieś.
No. I w dół, no. Jeszcze niżej. O, <laughs> właśnie przyszedł po swoje pieniądze.
Dobra.
Pieprzona drabina.
O mój Boże. No kurna.
No kupi sam jest.
Aha. Dzięki. Tylko teraz co ja mam zrobić?
Kurwa, co jest? O, chłopa widziałeś z lewej. To chyba nad tobą, na daszku był.
Tak, doskoczył, doskoczył, doskoczył. O, żartujesz. Żartujesz, że to tak daleko tam. Ty.
Co?
Widziałem potoczny.
Ej, ty lutowałeś tego chłopa, co ja go zabiłem?
No, i tam nic nie miał.
A, dobra. Nie, bo myślałem, że kto inny.
Ty, ja... Patrz, masz pieniądze, WłOdAR, tutaj. Bo ty nie musisz porzucić, nie?
Ja nie.
Tu rzuciłem pieniądze.
Co mam kupić?
Poczekaj, idę pod rzut.
<laughs>
<laughs> Zaraz nie będziesz musiał wykupić. <laughs>
Daj, a ten rzut na dachu jest i to zobacz, leży. <laughs> Dobre.
Dobra, cisnę na górę. Coś czuję, to nie będzie, to dobrze się nie skończy.
On bez keba jest w tym traku.
Ja też będę zaraz. A!
<laughs>
Wiedziałem, że to dobrze się nie skończy.
Masz tam chłopów?
Tak. Właśnie mnie złapał, jak wjeżdżałem liną na górę.
Dobra, dobra. Jak chcesz, to się poddaj, to cię kupię od razu.
A to w ogóle inny team. Z PKM-em siedzi. Kolega.
Dobra, dzięki. Nie wiem, co on robi tak naprawdę tutaj. Tu są chłopy na górze. Ty, Lasik, jesteś na górze, czy nie?
Nie, jestem na dole w piwnicy.
A.
O, tu jest ludzi.
Szczerze?
Tu 4 osoby w ogóle.
To ja lecę do ciebie, bo tutaj antenę miałem. Na antenie to leży. Dopiero teraz zobaczyłem, że to na antenie leży.
Jeden chłop na... No, zielonym jest.
Tak, to dawaj.
Obity jest mocno.
No. Tu masz chłopa po lewej.
Leży.
Właśnie, co ten?
Ale koniec? Znaczy, dobity, dobra. Idę po jego rzeczy.
Masz ammo jakieś? Jakieś ammo? Włodar?
Ja mam, no.
Ja mam tutaj.
Czekaj, chłopa gdzieś jakiegoś.
Niewiele, ale...
Masz tutaj.
Dobra, mam tutaj. Nie, nie mam.
Tu masz, tu.
Idę. Gdzie mam to ammo? Nie ma tu ammo nic.
Wróć, armor? Powiedziałeś armor czy ammo? Bo nie słyszałem.
Ammo.
O. Przypał.
To z tym to przypał będzie, no.
I oni skaczą już. Ciebie leci jeden.
Ja pierdzielę.
Jest ammo, cholerne w końcu.
Tutaj masz, tutaj masz.
Idę.
No tylko nie wiem, czy tu wejdziesz.
Dla mnie, Lasik biega za mną.
Czekaj, bo nie mam ammo w ogóle. O! Jest!
Tutaj jest na mnie.
Pod tobą? Pod tobą, czy nie?
Tu. O tu.
Dobra.
Dobra. Na schodach stoi.
Więcej, więcej, tu jest, biją się jeszcze. Powalony.
Więcej tam było, nie? Po prawej masz. O, to ten, co mnie zabił.
Leży.
Ładnie, ładnie.
Tam na pewno na zielonym w aptece.
Jeszcze kasy. O kurna, na pomarańczowym jest gość jakiś. On się podniósł, co?
Kurde, ale przypał jest. O, kuś.
O ciu, papi.
I ty słyszałeś, że ten gość się podnosi w ogóle? Ja nic nie słyszałem.
Ja nic. Ja byłem trochę dalej.
On się podnosił?
On się podniósł i mnie od razu zabił.
Aha. Dobry kolega. Ja bym uciekał. <laughs>
A się spotkaliście ładnie.
Ha!
Uuu!
To dwóch było tam?
Dwóch, dwóch.
Ta, to dwóch było.
No nie.
Mam nadzieję, że się podobało. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim wspierającym. Zachęcam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału, no i do następnego. Siema, siema!